Cześć, tu Miastowa na końcu wsi. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj w odcinku vlog codzienny. Dzisiejszy dzień jest bardzo intensywny. Z jednej strony czuję się mega zmęczona, ale z drugiej strony jestem również bardzo usatysfakcjonowana z tego wszystkiego, co dziś udało mi się zrobić. Otóż z samego rana udałam się na targ lokalny, aby zobaczyć, co też ciekawego sprzedawcy mają do zaoferowania oraz oczywiście <laughs> zrobić zakupy na cały najbliższy tydzień. A później, wiecie, standardowo pranie, sprzątanie, gotowanie obiadu.
Właśnie otrzymałam zaproszenie na drugie danie. Dzisiaj zjedliśmy rosół. A teraz właśnie została podsmażona kaszanka z kaszą gryczaną, także szybko dokończę te dwa zdania do Was i idę po prostu jeść. Jakiś czas temu nagrałam Wam też odcinek o tym, jak przygotowałam swój balkon do sezonu jesienno-zimowego. Natomiast dziś przygotowałam swój balkon na wiosnę. Niestety nie nagrałam tego procesu, jak to zrobiłam. Nagrałam już efekt końcowy, który prezentuje się właśnie w ten sposób. Balkonowy tour rozpoczynamy od tego eleganckiego dywanika, który jest produktem handmade, zrobionym kilka lat temu przeze mnie. Kolejny sezon spędzi sobie wesoło na balkonie. Mam nadzieję, że kolejny sezon jeszcze troszeczkę wytrzyma, bo już tutaj, jak widzicie, trochę się targa, ale jest dobry, spełnia swoją funkcję, więc nie będziemy nabywać nowego. Po lewej stronie jeszcze troszeczkę mamy nieporządek, ponieważ jest cały czas z nami mój niewykończony manekin krawiecki. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze zdążę go <laughs> oskrobać z tych wypustek, żeby mi właśnie służył. No tutaj mamy ziemię i właśnie obornik przygotowany do pracy. Paleta, z którą jeszcze nie wiem, co zrobię, ale jest też już któryś sezon ze mną i zawsze się do czegoś przydaje. Mamy też już doniczki długie, trzy poukładane, żeby już sobie tutaj coś mogło rosnąć, więc wszystko jest przygotowane, tylko czeka na jakieś tam nasadzenia. No i tutaj mamy na dole pierwszą skrzynię z ziemniakami, jeszcze żaden ziemniak nie wyrósł, to za chwilkę gdzieś tam poupycham. Jeśli chodzi o prawą skrzynkę, to wciąż tutaj żyje mój zeszłoroczny jarmuż i zauważyłam też, że żyje trochę selera. Także jest to fascynująca historia, bo przeżyły zimę bez żadnej opieki i ochrony. Tutaj zrobiłam taki mały schowek na kompostownik, więc tak to wygląda. No i obok jest skrzynio-siedzisko, na którym będę bardzo miło spędzać czas. I to już wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Lecę na obiad, później jeszcze wywiesić pranie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Także jeśli podobają Ci się treści, które publikuję, to koniecznie daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, nie zapomnij wcisnąć dzwoneczka, żeby zawsze być na bieżąco z moimi filmami i będzie mi podwójnie miło, <laughs> jak udostępnisz ten film dalej. No cóż, wszystkiego dobrego, do następnego, hej!